Co najmroczniejszego kiedykolwiek zrobił ci nauczyciel? W ostatniej klasie liceum moja polonistka pani Kowalska prowadziła ścianę doskonałości, gdzie wieszała najlepsze eseje. Przez cztery miesiące moje prace nigdy się tam nie znalazły, mimo że dostawałam same piątki. Inni uczniowie pytali dlaczego, a ona tylko tajemniczo się uśmiechała. Po wysłaniu mojego eseju w ramach aplikacji na studia poprosiła mnie, żebym została po lekcji. Zamknęła drzwi i powiedziała: musimy porozmawiać o plagiacie. Poczułam ucisk w żołądku. Twierdziła, że mój styl pisania nagle zbyt mocno się poprawił, by mógł być moim własnym dziełem. Przysięgałam, że to moja praca, ale ona powiedziała, że będzie musiała zgłosić to do komisji rekrutacyjnej uczelni. Tej nocy nie mogłam spać. Moje stypendium przepadnie, wszystko, na co pracowałam, stracone. Następnego dnia poszłam do dyrektora z wydrukami wszystkich moich esejów z ostatnich trzech lat. Gdy je przeglądał, pani Kowalska weszła do gabinetu, wyglądając pewnie. Wtedy dyrektor wyciągnął teczkę. Ciekawy zbieg okoliczności, powiedział. Wczoraj dzwoniła pani Nowak z uniwersytetu. Była zdezorientowana, dlaczego wysłała pani pracę wybitnej uczennicy jako własny przykład na konferencję pisarską. Pani Kowalska zbladła. Okazało się, że kradła moje eseje, usuwała moje nazwisko i zgłaszała je na konkursy pisarskie jako przykłady swojego nauczania. Wygrała dwie nagrody i piętnaście tysięcy złotych grantu. Została zwolniona w tym samym tygodniu. Kuratorium poprosiło mnie, żebym nie wnosiła oskarżeń, jeśli napiszą listy rekomendacyjne na wszystkie uczelnie, do których aplikowałam.